Jeżeli jakaś partia mięśniowa u Ciebie odstaje albo chcesz rozwinąć jedną partię mięśniową bardziej niż inne, to powinieneś mieć plan treningowy z priorytetem na tą partię mięśniową, która Cię najbardziej interesuje. I dzisiaj pokażę Ci, jak taki plan treningowy z priorytetem ułożyć, ponieważ dosłownie tydzień temu układałem taki plan treningowy dla mojego klienta. Cześć, ja nazywam się Dawid Koźluk i jestem trenerem. Na tym kanale dzielę się z Tobą wiedzą o kształtowaniu sylwetki i moim celem jest to, żebyś Ty wyglądał świetnie, czuł się dobrze w swoim ciele, a także żebyś osiągnął swoją wymarzoną sylwetkę. Na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam. Tak jak mówiłem, plan treningowy dla Krzysztofa układałem około tydzień temu. Plan ten jest z priorytetem na mięsień najszerszy grzbietu. Po ułożeniu planu wysłałem go mojemu klientowi na maila razem z trzema e-bookami, e-bookiem suplementacyjnym, żywieniowym oraz treningowym. E-book treningowy tłumaczy parametry, które znajdują się w moich planach treningowych. E-book żywieniowy tłumaczy podstawy żywienia, a e-book suplementacyjny tłumaczy ewentualną suplementację. Następnie dałem Krzysztofowi tydzień na zapoznanie się z całym planem treningowym w praktyce, czyli żeby po prostu poszedł na siłownię i przetrenował sobie jeden pełny tydzień z tym moim planem treningowym. I poprosiłem go również o to, żeby zanotował, co tam wymaga ewentualnej poprawy, żeby plan treningowy był dla niego jeszcze lepiej dopasowany. Po tygodniu Krzysztof dał mi znać, co muszę tam poprawić. Była to dosłownie jedna drobna zmiana, którą od razu wprowadziłem i ponownie wysłałem plan treningowy Krzysztofowi. Tak więc po tygodniu Krzysztof już miał idealny plan treningowy z priorytetem na mięsień najszerszy grzbietu i zobaczcie, jaką napisał mi opinię. W dalszej części tego materiału pokażę Ci, jak ja układałem ten plan treningowy dla Krzysztofa oraz jak Ty możesz zrobić swój plan treningowy z priorytetem na partię mięśniową, która Ciebie najbardziej interesuje. Tworząc plan treningowy z priorytetem, musimy sobie podzielić nasze partie mięśniowe na trzy grupy. Po pierwsze partie priorytetowe, po drugie partie neutralne i po trzecie partie utrzymujące. Partie priorytetowe rosną oczywiście najszybciej, partie neutralne rosną w swoim tempie, natomiast partie utrzymujące nie rosną wcale. Bardzo ważne jest również to, aby pamiętać, że na każdą jedną partię priorytetową przypada jedna partia mięśniowa, która będzie na utrzymaniu. W związku z tym, jeżeli chcesz wybrać dwie partie mięśniowe, które będą się rozwijały dużo szybciej niż inne, to musisz też wybrać dwie partie mięśniowe, które niestety, ale wcale nie będą rosły. Mój klient Krzysztof chciał mieć na priorytecie mięsień najszerszy grzbietu, a na utrzymaniu chciał mieć tylni aktor mięśnia naramiennego.
Objętość treningowa jest najważniejszym parametrem nadającym tempo rozwoju naszej partii mięśniowej i w związku z tym dla partii priorytetowej ta objętość powinna być bardzo wysoka i powinna być w progu M A F, czyli maksymalnej objętości adaptacyjnej. Na partie neutralne natomiast objętość powinna być umiarkowana, czyli powinna być nieco powyżej progu M E F, ale poniżej progu M A F, czyli nieco powyżej minimalnej efektywnej objętości, ale poniżej maksymalnej objętości adaptacyjnej. Natomiast dla partii utrzymującej objętość powinna być bardzo niska i powinien być to próg M V, czyli objętość utrzymująca. W planie treningowym u Krzysztofa oczywiście mięsień najszerszy grzbietu jest na maksymalnej objętości adaptacyjnej. Wszystkie pozostałe partie mięśniowe są między progiem M E F a M A F, natomiast tylniak to mięśnia naramiennego ma objętość utrzymującą. Kolejnym parametrem treningowym, którego możemy wykorzystać w celu priorytetyzacji danej partii mięśniowej, jest częstotliwość treningowa. No i pewnie już większość osób wie, że trenując każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, osiągniemy lepsze efekty niż gdybyśmy trenowali daną partię mięśniową tylko raz w tygodniu. To wynika z tego, że częstsze nasilanie tempa syntezy białek mięśniowych w danej partii mięśniowej wiąże się z większymi przyrostami masy mięśniowej, czyli po prostu z lepszą hipertrofią. Natomiast w przypadku, gdy mamy priorytet na jakąś partię mięśniową, to w niektórych przypadkach możemy sobie pozwolić nawet na trening danej partii mięśniowej aż trzy razy w tygodniu. Ja natomiast w planie treningowym Krzysztofa postawiłem na trening mięśnia najszerszego dwa razy w tygodniu. Następnym wartym uwagi parametrem jest kolejność trenowania danej partii mięśniowej, ponieważ niestety, ale w trakcie naszego treningu narasta zmęczenie, które powoduje spadek generowanej siły nawet o dwadzieścia dwa do trzydziestu pięciu procent, a jak wiadomo wartość napięcia mechanicznego, czyli najważniejszego czynnika prowadzącego do hipertrofii, czyli wzrostu mięśni, jest równa sile generowanej przez włókna mięśniowe. Więc jeżeli spada siła generowana przez włókna mięśniowe, to spada również wartość napięcia mechanicznego i ten bodziec hipertroficzny, bodziec sylwetkowy jest niestety trochę mniejszy wraz z czasem trwania treningu. No i z tego też powodu powinniśmy trenować partie priorytetowe na samym początku jednostki treningowej i w przypadku Krzysztofa jest to oczywiście mięsień najszerszy grzbietu, którego umieściłem właśnie na początku pierwszego treningu oraz na początku trzeciego treningu. W celu odpowiedniego zastymulowania oraz rozwoju partii priorytetowej powinniśmy mieć dość szeroki oraz bardzo różnorodny zakres ćwiczeń na tą partię mięśniową, żeby móc rozwinąć dany mięsień na całej jego długości oraz pod różnymi kątami. Nie możemy również zapominać o odpowiedniej technice wykonywania danego ćwiczenia, żeby czasem inne partie mięśniowe nie przejęły pracy tej partii priorytetowej.
A szczególnie ważne jest to, żeby zachować odpowiednią technikę w tych ostatnich, najtrudniejszych, najwolniejszych powtórzeniach, ponieważ to te ostatnie powtórzenia warunkowane mimowolnie spowolnionym ruchem są najważniejsze i mają największy wpływ na hipertrofię, czyli na rozwój Twoich mięśni. A niestety bardzo często bywa tak, że w tych ostatnich, najważniejszych powtórzeniach, w których dochodzi do mimowolnego spowolnienia ruchu, to właśnie w tych powtórzeniach tracimy tą technikę, przez co pracę przejmują inne partie mięśniowe, a nie ta partia, którą chcieliśmy rzeczywiście zastymulować. Bardzo Ci dziękuję za poświęcenie Twojego czasu na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodobał i że podniósł on znacząco poziom Twojej wiedzy z zakresu treningu sylwetkowego, kształtowania sylwetki, ale przede wszystkim z tego, jak układać plany treningowe z priorytetem na daną partię mięśniową. Ja Ci będę również bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza pod tym filmem, a także udostępnienie tego materiału, żeby mógł pomóc większej ilości osób. Natomiast jeżeli interesuje Cię współpraca online lub chciałbyś, żebym ułożył dla Ciebie plan treningowy, z którego będziesz w stu procentach zadowolony, co jest potwierdzone wieloma opiniami, to napisz do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie. Wszystkie ważne linki zostawię Ci w opisie pod tym filmem. Dzięki i do następnego.